Kanał Matura na maksa rozwija się dzięki Wam. Oglądacie nas, subskrybujecie. Jeszcze nie subskrybujesz? Zrób to teraz. Komentujecie nas i zadajecie pytania. I dzięki pytaniom możemy rozwijać nasz kanał zgodnie z Waszymi potrzebami. Jedno z pytań zadała Doris. Nazywam się Iwo Scelina. Jestem autorem kursów maturalnych i ekspertem na platformie maturanamaksa.pl. Od ponad 25 lat jestem nauczycielem i egzaminatorem. Pomogłem przygotować się do matury już tysiącom uczniów, a teraz chcę pomóc również Tobie. Doris napisała do nas pod jednym z filmów prośbę o odpowiedź na pytanie dotyczące błędów językowych. Jakie mają podłoże? Bo wielu nauczycieli nie chce wyjaśnić, na czym one polegają i piszą tylko, że to błąd. Rzeczywiście zagadnienie błędów językowych to temat, który dla maturzysty jest istotny. Więc Doris, dzisiejszy odcinek specjalnie dla Ciebie i dla tych wszystkich, którzy zastanawiają się nad swoimi błędami językowymi. Rozpatrywanie klasyfikacji błędów językowych warto rozpocząć od tego, żeby zauważyć, że błędy mogą być zewnątrzjęzykowe i wewnątrzjęzykowe. Zarówno jedne, jak i drugie mają wpływ na ocenę Twojej pracy, Twojego wypracowania maturalnego. Błędy zewnątrzjęzykowe to te związane z interpunkcją, z ortografią. Wiadomo, one podlegają ocenie. Liczba Twoich błędów ortograficznych, interpunkcyjnych będzie decydowała o tym, czy masz 2 punkty, czy 1, czy może 0 właśnie w tych kategoriach. Ale pojawiają się również błędy wewnątrzjęzykowe i tutaj punktacja jest zdecydowanie wyższa, a wypadałoby sobie powiedzieć, jakie to przykładowe mogą być błędy, na co uważać w momencie, kiedy pisze się swoją pracę, a potem, bardzo dobrze, gdyby tak właśnie było, redaguje ją ponownie, czytając na przykład taką korektę przed oddaniem. Do błędów wewnątrzjęzykowych zaliczamy te, które są związane z systemem języka. Można powiedzieć, że są to te błędy, które byśmy określali jako gramatyczne. Po pierwsze mamy tutaj błędy fleksyjne. Związane są one z niepoprawną odmianą. I spójrzmy na przykłady, które zaczerpnięte są z prac maturalnych. Jacek Soplica nie mógł wziąć za żonę Ewy Horeszkówny. Mamy tutaj błąd, który jest związany z niepoprawną odmianą czasownika wziąć, ponieważ poprawna wersja tego zdania brzmiałaby: Jacek Soplica nie mógł wziąć za żonę Ewy Horeszkówny. Inny przykład to zastosowanie niepoprawnej odmiany umieć i rozumieć. Spójrz na przykład. Romantyczne teksty o nieszczęśliwej miłości umią poruszyć emocje czytelników.
To forma niepoprawna. Powinno być romantyczne teksty o nieszczęśliwej miłości umieją poruszyć emocje czytelników. Ważne jest, aby wiedzieć, że niektóre czasowniki w języku polskim nie mają, nazwijmy to, klasycznej, takiej popularnej odmiany, że są szczególne. Błędy fleksyjne pojawiają się również podczas odmieniania albo nieodmieniania niektórych wyrazów. Szczególnie popularnym błędem fleksyjnym związanym z nieodmienianiem wyrazu jest stosowanie jednej podstawowej wersji nazwiska Fredro. Otóż Aleksander Fredro ma nazwisko, które w języku polskim odmieniamy. Nie mówimy zatem dzieła Aleksandra Fredro to przykład polskiej literatury romantycznej. Powinniśmy powiedzieć dzieła Aleksandra Fredry, ponieważ to nazwisko zupełnie normalnie odmieniamy. Ale zdarzają się również takie sytuacje, gdy odmieniamy wyrazy, które powinny być nieodmienne. Na przykład przygotuj sobie kubek kakao. To wersja niepoprawna. Powinno być przygotuj sobie kubek kakao. Do błędów typowo gramatycznych zaliczamy również błędy składniowe. Są to te błędy, które wpływają na konstrukcję zdania, na konstrukcję całego wypowiedzenia, na łączenie między sobą wyrazów, które są używane. Te błędy mogą się pojawiać równocześnie w jednym zdaniu. Możemy różne błędy właśnie składniowe wprowadzić w jeden ciąg i w tym momencie moja praca będzie w jednym miejscu miała zaznaczone kilka błędów. A warto pamiętać, że błędy są liczone ze względu na ich ilość, to znaczy 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Więc im mniej błędów popełnię w ogóle, tym wyższa punktacja za język. Spójrzmy, jakie to mogą być przykłady błędów związanych właśnie z konstrukcjami składniowymi. Często dochodzi do takich błędów wtedy, kiedy łączymy ze sobą zdania. Na przykład bohaterowie Kamieni na szaniec wiedzieli, że nie można polegać na osobach, którzy nie dotrzymują danego słowa. Błąd, który tutaj się pojawia, jest w ostatniej części tego zdania. Powinno ono brzmieć: bohaterowie Kamieni na szaniec wiedzieli, że nie można polegać na osobach, które nie dotrzymują słowa. To osoby nie dotrzymują słowa, a nie bohaterowie Kamieni na szaniec. Zauważyć również można takie błędy, które wynikają ze złego połączenia wyrazów, które na siebie mają jakiś wpływ. Mówimy wtedy o związku rządu. Jeden nadrzędny wyraz decyduje o tym, jaka konstrukcja powinna być użyta tego wyrazu, który będzie wyrazem podrzędnym.
Przykład. Pilot w dzieciństwie słyszał, że nie trzeba zwracać uwagi na dziecięce pomysły. To forma niepoprawna. Powinno być: pilot w dzieciństwie słyszał, że nie trzeba zwracać uwagi na dziecięce pomysły. Zwracać uwagi będzie poprawną konstrukcją właśnie w zakresie związku rządu. A często pojawiają się takie błędy, no między innymi też w pracach maturalnych. Również błędnie posługujemy się niektórymi konstrukcjami. Wydaje nam się, że dłuższe formy są lepsze, poprawne, a krótsze to jakieś takie nieuzupełnione. Przykład, myślę, że bardzo maturalny. Miłość dla ojczyzny zamiast miłość ojczyzny. Więc Konrada charakteryzuje miłość dla ojczyzny. To błędna konstrukcja. Powinniśmy powiedzieć, Konrada charakteryzuje miłość ojczyzny. Więc krótsza wersja w tym wypadku jest jak najbardziej poprawna. Błąd również się pojawia wtedy, kiedy używamy nieodpowiedniej kolejności wyrazów. Mówimy wtedy o błędnym szyku. Ja wiem, że język polski dopuszcza to, aby wyrazy były w zdaniu układane w pewien sposób dowolnie. Natomiast należy pamiętać, że wypracowanie maturalne podlega zasadom jednak oceniania języka w takiej wersji jak najbardziej poprawnej. Można powiedzieć, że to jest taki język polski pisany, oficjalny. Więc wymaga się w tym momencie od piszącego używania jak najbardziej poprawnej konstrukcji zdania. Szyk zdania, czyli kolejność występowania wyrazu w tym zdaniu, też jest brany pod uwagę. Spójrz na przykład. Stało się to wiszącą groźbą utraty reputacji nad Kmicicem. To niepoprawne zdanie ze względu na szyk. Poprawnie trzeba byłoby ułożyć te wyrazy w taki sposób. Stało się to wiszącą nad Kmicicem groźbą utraty reputacji. Również często dochodzi do błędów, które są związane z odmianą zaimka ów. Oprócz tego, że <laughs> jest to zaimek, którego odmianę rzeczywiście trzeba by poznać, warto również zasygnalizować, że może być ten zaimek traktowany jako archaizm, a nie jest to dopuszczane w momencie, kiedy ma być stosowany styl ogólny współczesnej polszczyzny. Więc w momencie, kiedy chcesz użyć właśnie tego zaimka, warto się zastanowić, czy nie można by go zmienić na jakiś inny. Przykład błędnej konstrukcji właśnie z tym zaimkiem. Dosyć często spotykane stwierdzenie. W ów czasach obowiązywał kodeks rycerski.
Nie, należy odmienić ten zaimek. W owych czasach obowiązywał kodeks rycerski. Tylko taka konstrukcja byłaby w tym momencie poprawna. Wśród błędów językowych możemy również wskazać takie, które dotyczą mylenia słów. Dlaczego mylimy słowa? Bo nie do końca wiemy, jakie mają znaczenie. Nie potrafimy ich wykorzystać w odpowiednim miejscu. Przykład. Władcy byli otoczeni powszednią czcią. To błędna konstrukcja. Powinniśmy powiedzieć, że władcy byli otoczeni powszechną czcią. Więc powszedni i powszechny to dwa różne słowa. Częstym błędem właśnie na maturze jest nieumiejętność dobrania tego odpowiedniego słowa do akurat sytuacji, którą wybieram w ramach zapisania mojego zdania. Również błędem, który się pojawia często na maturze, jest błąd spowodowany powtarzaniem treści. To znaczy umieszczamy obok siebie dwa słowa, które oznaczają w zasadzie to samo. Ile razy w twojej pracy pojawił się na przykład okres czasu? To błędna konstrukcja. Mówimy albo o czasie, albo o okresie, gdyż jedno i drugie słowo oznacza tę samą rzeczywistość. Tak samo błędne będzie stwierdzenie, że autor, na przykład Herling-Grudziński, odwołał się do faktów autentycznych. Fakty zawsze są autentyczne. Zatem możemy powiedzieć, że wykorzystał fakty albo wykorzystał wydarzenia autentyczne. Wtedy dopiero ta konstrukcja będzie poprawna. O błędach językowych możemy mówić dużo, natomiast w tak krótkim nagraniu niestety nie jestem w stanie podać zbyt wielu przykładów. Jeżeli chcesz zgłębić ten temat, zapraszam Cię na stronę maturanamaksa.pl. Znajdziesz tam kurs Jak przygotować się do matury z języka polskiego w formule 2023. Maturalne ABC. Przeprowadzę Cię nie tylko przez zagadnienia językowe, ale przez wiele innych ważnych na maturze z języka polskiego zagadnień. Jeżeli chcesz, abyśmy odpowiedzieli na Twoje pytanie, podobnie jak odpowiedzieliśmy na pytanie Doris, zostaw swój komentarz pod filmem i wyczekuj następnego nagrania. To co? Widzimy się?